Siema, uszanowani moi drodzy, z tej strony Altair, zapraszam was na kolejny odcinek z Uncharted dwa. Pośród złodziei Among... E, Uncharted dwa Among Thieves, tak? Tak, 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 tak było w angielskiej wersji. E, to jest prawdopodobnie już ostatni odcineczek z drugiej części przygód Nathana Drake'a.
Chodź, pośpieszmy się.
Troszkę smutno, ale przed nami jeszcze, kurczę, trzy części. Więc jest co robić. Bo trójka, czwórka, no i przygody niezwiązane już zbytnio z Nate'em.
W porządku, jesteśmy prawie na miejscu.
Czy będą od razu? Po tej serii?
Oto on. Kamień Cintamani.
Może będą mieszane z jedną gierką taką.
Wierzę, że ich wyprzedziliśmy.
Przepiękny.
Nówką, śmig... Nówką sztuką nieśmiganą.
Tak. Wspaniały. Ech, rozwalmy go i spadajmy stąd.
Yy, czekaj.
Sprawdzę, czy tylko Wi-Fi wyłączyłem, żeby nie było.
Coś jest nie tak.
Jak to?
Okej.
Marco Polo się pomylił. To nie szafir, to bursztyn.
Bursztyn?
Tak, skamieniała żywica. Drzewne soki. Czekajcie no.
Co to jest?
Chyba se jaja robicie.
Halo, Nate!
Nie cierpię, jak to robi.
Opowiedz mi o tym.
Jak mogłem to przegapić?
Co takiego?
To nie kamień, to żywica. Soki, soki drzewa życia.
Dobra, czekaj, zgubiłam się. Tego drzewa?
Nie. Tamtego.
No i słabo.
Tam jest Lazarevic.
Idzie do drzewa. O Boże, czarne zęby.
Co?
Czarne zęby tych strażników i ciała na Borneo. Jedli żywicę, a ona ich jakoś odmieniła.
Myślisz, że Lazarevic chce to zrobić?
Naprawdę chcesz tu poczekać i się przekonać?
Brawo, Sherlocku. Dobra robota.
Flynn? Jezu.
O, Harry.
Co jest, stary? Zmartwiony, że sukin Lazar cię ubiegł? Chyba musieliście się minąć.
Pomyślałem, że poczekam, aż wpadniecie na imprezę.
A o czym ty mówisz?
<laughs> No może właśnie tego chciał staruszek Zoran. Jest mądrzejszy niż wygląda.
Wciąż możemy go powstrzymać.
Elena, nie.
Nie, możemy ci pomóc.
Sorry, duszko. To nie film. A ty nie jesteś dzielną dziewczyną, która nawraca łotra i ratuje świat. To po prostu nie tak.
Flynn, słuchaj mnie.
Prezent pożegnalny od Lazarewicza. Szkoda, że nie zostawił zawleczki.
Cofnij się!
No przecież mógł spokojnie rzucić gdziekolwiek.
Nie! Elena!
A tamtego chyba powinien to rozsadzić tak naprawdę.
Będzie dobrze. Wszystko będzie dobrze. Zabierzemy cię stąd.
Nie, powstrzymaj Lazarewicza, idźcie.
Nie ma mowy.
Chloe czy Elena? Ja zachowam swoją odpowiedź <laughs> dla siebie.
O cholera.
Dobra, mam ją, osłaniaj mnie.
Odciąć im drogę!
Idźcie tam.
Lazarevic.
Wali Lazarewicza. Musimy wyciągnąć stąd Elenę.
Oczyszczę drogę!
Cholera. Mam tylko kuszę i...
Śmiało w szarbie, dasz radę.
Oh, hello, baby. Kurde, i nikogo nie trafiłem teraz. Najgorzej. Kurde. Dobra, przeładujmy, póki się leczę. Znaczy regeneruję siły. No, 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 no i cyk. I cyk. Aż, kurde.
Za mną!
Musimy już iść. Śmiało, dasz radę.
Dobra.
Uważaj.
Mamy towarzystwo.
Okej.
A, fucking kolejni.
Okej, zaczekaj.
O nie. Jeden nabój. I jeszcze sp- chyba spudłowałem. Dobra. Kurde, pra...
Nie zatrzymuj się!
O!
Musimy już iść. Śmiało, dasz radę.
Nice. A, kolejny. Kolejna snajpera to na razie nie chcę.
Elena, w porządku?
M cztery, dobra. Mm.
Musimy iść dalej.
Okej.
Jak oni w ogóle płyną?
Uważaj, gdzie idziesz!
Dasz radę, jeszcze jeden duży krok.
No troszkę dziwnie to wygląda. Ta animacja.
Idziemy, musimy się przemknąć.
A te szczegóły to jest tak do, bardzo dobra grafika, że to już jest takie naprawdę mega, wiecie, czepianie się.
Dobra. Ten był chyba ostatni. Hej. Hej, Helena, jak się czujesz?
Nie za dobrze.
Wyzdrowiejesz?
Dzięki pani sekretarko.
Liczę na ciebie. Uciekaj do bramy, najszybciej jak potrafisz.
Jak to? O co ci chodzi? O nie. Nie ma mowy.
Słuchaj, muszę to dokończyć.
Nie, nie musisz. Nawet się nie waż bawić w jakieś głupie krucjaty.
Zabierz ją stąd.
Nie bez ciebie.
Jeśli ta substancja naprawdę może odmienić Lazarewicza i jego armię, jeśli rzeczywiście stanie się niezwyciężony, a ja nie spróbuję go powstrzymać...
Nie rób tego! To samobójstwo. Wiesz o tym.
Idź już. Uciekaj stąd najdalej jak potrafisz.
Dwudziesty szósty rozdział. Drzewo życia. Czytał Paweł Hacuś.
Co ja do diabła wyprawiam? O, cholera.
Nic tu nie ma ciekawego. Kurde, to wygląda jak jakiś kile trolla. Poszło gardłem, a regeneracja zaczęła się dopiero od ręki, a nie od głowy. Hm.
Co u diabła?
Drake.
Ej, teraz jak tak patrzę, to mi trochę przypomina Lincolna Burrowsa Lazarewicza. To wina tego, że oglądałem niedawno Skazanego na śmierć.
Trzymać ogień! Trzymać ogień!
Może trochę przesadzone porównanie, ale...
Sorry, stary. Nie jesteś w moim typie.
O nie. Nie, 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 to niemożliwe.
Patrzcie, taki spłaszczony wstaje, nie? O, Kinsen.
Cholera jasna.
Nie pokonasz mnie!
Taki jesteś pewien?
Oh shit. A, też obrywa. E, to spoko.
Chcesz mnie powstrzymać?
W sumie tak. Wow, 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 ho, ho, panie. Ja mogę, ty nie musisz.
Super.
O, szlak.
Nie!
Pięknie. Na razie.
Nie zatrzymasz przeznaczenia!
Gdzie tu? Idzie tu ta świnia. Kurde. Gdzie tam menda? Tu. O nie. Mam nadzieję, że w ten sposób też mu coś robimy. O, chyba za mocny był ten strzał. Wszystko spoko, tylko najgorsze, że trzeba oglądać te cutscenki, tak.
Nie!
Właśnie te.
Chcesz mnie powstrzymać?
O, szlak. A tu jesteś.
Drake!
A, szlak. No nie.
Spróbuj mnie złapać!
Zginiesz tu!
A!
Nie! Nie zatrzymasz przeznaczenia!
Mhm. Ja nie wiem. Ja nie wiem, normalnie.
Spróbuj tego!
Jedno łyk... Skoro jedno łyknięcie daje mu takiego powera,
Gin! Czemu nie giniesz?
ja się boję, jakby to było, gdyby no pił, pił to codziennie. To nawet nie litrami, tylko tak łyczek na dzień, tak? Na dzień dobry. Kurde. O nie. Uff.
Drake!
On też się trochę spocił. Ja to widzę.
Dalej, dalej, gin!
Kurde.
No już!
Sam się zaczynam pocić, przechodząc obok tych żywicy, że on mi zaraz tak chamsko strzeli, że, że, spa- że padnę. No bo jemu to wystarczy raz strzelić w taką żywicę, żebym zginął, a, a ja muszę, no, się natrudzić trochę. Niestety. Okej, ale to już chyba ostatnia sekwencja z nim. Jest! Uff, dobrze, bo jakby te granaty wybuchły, znów musiałbym od nowa cisnąć.
Lazarevic!
Masz mnie za potwora. Wcale się ode mnie nie odróżniasz, Drake. Ilu ludzi zabiłeś? Ilu? Dzisiaj?
To jest pot czy brud na jego gębie?
Tak jest, chłopcze. Bez współczucia, bez litości. Zrób to!
Nie.
Zabrakło ci woli.
Mnie może tak. Ale i mnie.
W końcu się te małpy przydały na coś.
O, cholera.
Okej. Okay. O, tak. Wow.
Ja pier... Uff, już myślałem, że po mnie. Ja współczuję, tyle się napracował, żeby tu się dostać. A znów wróci do domu z niczym. Choć, przepraszam, w poprzedniej części Sullivan miał jakieś tam złoto.
Nate?
Chloe!
Nate! O Jezu!
Biegiem!
Co?
Za tobą! Uważaj!
Hmm.
Trzymaj się! Dalej!
Dobrze, że teraz nie musi nawet przeładować broni. Plus.
Nie, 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 nie!
Tak jest! Musimy się stąd wydostać. W górę!
Dawaj, słonko! Co ty tam do cholery zrobiłeś?
Uratowałem świat.
Uratowałem świat. I takie tam. Okej, okej. Trzymaj ją. Zajmuje za dużo czasu. Idziemy.
Ja pierdykam, zapomniałem, że tam śnieg jest, nie?
O nie.
Elena. O Boże, nie. Elena, trzymaj się, dobrze? Trzymaj się. Zostań z nami. Nic ci nie będzie, nic ci nie będzie. Wrócisz do zdrowia. Elena, nic! Elena!
Proszę cię.
Ja przepraszam, skoro on zna już tybetański, mogliby przetłumaczyć, co mówią, no.
To była długa i dziwna wyprawa, prawda?
O tak.
Ps, to dopiero początek, baby.
Powinnaś częściej grać rolę bohatera. Pasuje do ciebie.
A tam. Powiedz mi coś.
Co?
Kochasz ją?
Chloe, przepraszam, ale...
Nie, spokojnie. Wszystko w porządku. Wyświadcz sobie przysługę, kowboju. Powiedz jej.
Chloe.
Nie. Teraz to ja muszę odejść. Ale musisz przyznać, będzie ci brakować tego tyłeczka.
No.
Trochę.
Patrzcie, kto powinien ciągle leżeć w łóżku.
Kiepska z niej pacjentka. Uparta jak diabli.
Nie jestem uparta, tylko niecierpliwa.
Co? Nie ma wielkiego szafiru.
Po raz kolejny nie.
Jesteście tego pewni?
Tak.
To tylko przenośnia sali.
Przenośnią nie zapłacisz rachunków, mały.
E, trafi się jeszcze coś innego. Trzeba mieć nadzieję.
O, że no, aktor już nie żyje.
Nadzieja to matka i kocha swoje dzieci.
Ty podkłada głos Sullivanowi.
Eee, którędy poszła Chloe? Do zobaczenia.
Nie wszystek po mnie umrze.
O nie.
Ty stary zbereźniku.
Aha.
To jest dobry przykład. Aktor nie żyje, ale wciąż go słyszymy. Głos za grobu.
Dobrze zrobiłeś.
Uuu. Sorry, psuję, psuję kascenkę.
Myślę, żeby się zgodził.
A?
Mhm.
Nie niszcząc tam żywicę, nie?
No.
Szambale.
To gdzie teraz pójdziemy, hm?
Nie wiem. Nie wybiegam z planami tak daleko.
Oczywiście, że nie. Ale w sumie ja też nie.
Dobrze.
W skali od jednego do dziesięciu. Jak bardzo bałeś się, że zginę? <laughs>
Cztery.
Cztery?
Tak, a co? Cztery.
Cztery.
Tak.
Myślę, że przynajmniej osiem.
Osiem?
Na bank osiem.
Osiem, osiem to ci potworni strażnicy.
Żartujesz sobie ze mnie.
Oni byli naprawdę straszni.
To co jest na dziesięć?
Klauni?
Klauni gorsi niż moja śmierć.
Ja, ja nienawidzę klaunów.
Klauni?
Nienawidzę ich.
A niech mnie. Przecież myślałeś, że nie żyję.
Nie, nie, nie.
Myślałeś, że już po mnie. Właśnie, że tak. Nie, widziałam twoje łzy.
Wiedziałem, że żyjesz. Nie.
Sporo ich wylałeś.
Łzy? To krople deszczu.
Aha. Wcale nie.
Byłaś nieprzytomna i padał deszcz.
Wcale nie padał deszcz. Świeciło słoneczko, a ty ryczałeś.
Nie świeciło, a ty byłaś nieprzytomna.
Nieważne. Przelałam twoje łzy do słoika. Mam dowód.
A niech to.
O Boże, nie wiem. Seria Uncharted to naprawdę świetna seria. Takie połączenie akcji z humorem to jest ta muzyka z jedynki. Po prostu cudo.
No i skończyliśmy, moi drodzy. Druga część za nami. Czy będzie kolejna już teraz od razu? Już jutro? Raczej nie. Raczej <clears throat> Uncharted trzy. Oszustwo Drake'a, bo taki jest podtytuł, będzie się pojawiało co drugi dzień, czyli jak nie jutro, pewnie pojutrze. Mam nadzieję, że będę w stanie tak manewrować z tymi materiałami. Bo kurczę, jednak no <laughs> YouTube to niestety nie jest moja praca. Niestety, bo przynajmniej mógłbym robić faktycznie to, co lubię, jeszcze z tego mieć zysk, a niestety no jestem zwykłym śmiertelnikiem, co hobbystycznie to nagrywa dla was, czy tam streamuje, więc no mam nadzieję, że będą dwie seryjki i co drugi dzień każda inna. Plus jakieś tam może co jakiś czas jakieś takie ponadprogramowe materiały różnorakie, ale nie wybiegajmy w przyszłość, liczy się to, co jest tu i teraz, a teraz skończyliśmy po raz kolejny, powiem, że Uncharted dwa Among Thieves, pośród złodziei. Gra świetna, mimo upływu lat wciąż trzyma, no po prostu idzie się świetnie bawić, choćbym nie wiem ile razy widział te sceny, słyszał te dialogi, to za każdym razem bawi się tak samo świetnie, tak samo mnie bawią. Ta akcja, co, która jest tu jeszcze wplątana w całą tą grę, to co tu się wyprawia, to jest naprawdę majstersztyk i jedno i to samo będę mówił pewnie przy napisach końcowych każdej kolejnej części, którą będziemy pokrywać w formie materiałów Let's Play. Ja bardzo wam dziękuję za to, że byliście tutaj od początku do końca z tą serią, mimo że się zaczęła w dwa tysiące osiemnastym, a jest dwa tysiące dwudziestym. Spoko. Widzimy się szybciej i szybciej <laughs> skończymy kolejne części, mam nadzieję, niż tą dwójkę. Trzymajcie się, do następnego. Hej.